Dzisiaj testuję mity i glitche w steal a brainrot Roblox, żeby sprawdzić, które z nich naprawdę działają. Dobra, ten glitch niby polega na tym, że jeśli użyjesz haczyka, podczas gdy kradniesz brainrota, to po prostu przeteleportuje ci do przodu razem z nim. No dobra, także sprawdźmy, czy to działa. Najpierw musimy iść do sklepu i kupić haczyk. Tutaj mamy za 75 tysięcy, kupujemy haczyk i idziemy. Postawiłem tutaj moje drugie konto, więc przetestujemy to na prywatnym serwerze, czy to działa. Czyli tak, niby bierzemy tutaj haczyk w rękę i klikamy E i podczas tego niby wychodzimy. I E i... No i nie wyszło mi za pierwszym razem, więc biegnę tu z drugiego konta i się walę pałą. Dobra, trzeba jak najbliżej po prostu się tego ustawić. I teraz podczas tego idealnie w timing. I 3, 4. Jest, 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 udało się! Mamy to, czyli mit zaliczony. Ej, dobra, czajcie to, że wywaliło mi podczas tego prąd w domu i przez to zniknął mi ten secret, którego kradłem, bo nie mam go ani u mnie w bazie, ani nie ma go tutaj. Trudno, secret znikł, ale testujemy dalej. W ogóle pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i zostawić łapkę w górę, będzie mi mega miło. Okej, do kolejnego glitcha, jak widzicie, potrzebujemy klonera. Mam tutaj kloner i podobno będziemy mogli wejść do bazy, nawet zablokowanej bazy, przez tutaj to okienko i potem się z niej wytepać poprzez klona i ukraść czegoś brainrota, więc sprawdźmy to. Tak, na początku podobno klikam tutaj i będę mógł wejść do środka, więc klikam. Okej, moja postać się tam zrespiła, więc teraz się z nią zamieniam. Ej, faktycznie! Jestem w środku tutaj teraz i podobno teraz, gdy chcę ukraść jakiegoś brainrota, to będę musiał idealnie podczas gdy kliknę E, kliknąć tak samo zamianę z klonem, przez to podobno wytepa mnie o tam na te schody, więc przetestujmy to. E i 3, 4... Okej, nie udało się. Słyszałem dźwięk, jakby miało mnie przeteleportować, ale no nic się nie stało i trzymam go po prostu w rękach, więc czekajcie, spróbujemy jeszcze raz. Dobra, trzymamy klona tutaj, 3, 4. No i się nie udało, no nie udało się. Dobra, to nie ma znaczenia, będę testował do skutku. Okej, ej, co się stało? Ej, chyba kliknąłem to w idealnym momencie i po prostu przeniosło mojego klona do środka, więc ten mit obalam, to nie działa. Przejdźmy teraz do następnego mitu. Więc tak, najpierw w sklepie muszę kupić miecz niebieskiego gniewu, więc kupujemy. Więc tak, druga osoba, jak widzicie, musi mieć tą rękę, żeby to zadziałało, która po prostu ciągnie za sobą. Widzicie? Normalnie tak o, na 10 sekund będzie mnie ciągnął. Do tego triku potrzebujecie kolegi, bo nie zrobicie tego sami, więc tak, biorę ten miecz. Teraz jak już jestem w środku bazy z tym mieczykiem, to podobno mogę ukraść normalnie brainrota, bo druga osoba może mnie wyciągnąć, więc sprawdźmy to. Tutaj stoi Bluker, jak widzicie, on ma tą rękę założoną i podobno gdy wystaje mi miecz, jak widzicie, przez okno, to on normalnie ma na mnie target i podczas gdy ja będę kradł brainrota, on będzie mógł mnie normalnie wyciągnąć przez ścianę, więc na 3-4 Bluker klikamy.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, więc klikam, 3, 4, klikaj.
Czte.
Masz mnie?
Nie, nie mam cię.
Nie zadziałało to.
Jeszcze raz, jeszcze raz spróbujmy.
A czekaj, może jakbym podszedł tutaj, do tego, opa.
Ej, tak, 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 teraz to wystaje.
Teraz wystaje? Bardzo, ej, widzę, dobra, widzę. 3, 4, dawaj.
O!
Ej, masz mnie!
I co teraz?
Ale czekaj, puściłem brainrota.
Nie mogę cię wyciągnąć przez ścianę.
No co? No wydaje mi się, że mit Obalony. Nie da się. Ten gościu ma glitcha związanego z turetem. Jak widzicie, on kładzie normalnie przed oknem tureta, a następnie wspina się z ukradzionym brainrotem na dach i chodzi po prostu po obrzeżach mapy. Sprawdźmy to. Więc tak, kupujemy najpierw tureta, mamy tureta. Teraz tak, baza odblokowuje się za jedną sekundę, więc robimy tak jakbym tak, wchodzę i tak, wchodzę, kładę tutaj działko przez ścianę. Okej, postawiło się i biorę tralalelo tralala w candy, kradnę go i wychodzę, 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 wychodzę. Teraz podobno tutaj robimy takiego parkura przez ten. Okej, żebym się tu tylko zmieścił. Dobra, jestem tu na górze i teraz podobno jak skoczę na działko, to będę mógł skoczyć na dach, ale... Nie, no nie działa to na razie, chyba że... No nie jestem w stanie wskoczyć, widzicie, jestem po prostu za mały. Jakby to mnie blokuje, nawet jakbym chciał, to... Czekajcie, tutaj spróbuję się zbagować. No i spadłem na sam dół. To działko ma tu jeszcze przestrzeń, żeby stanąć wyżej, a przez okno sprawdźmy, czy jestem w stanie to postawić tak jakoś od tu. Jeszcze niżej to postawiłem, więc no nieźle. Spróbujmy jeszcze raz, od tutaj dosłownie jakby tak u góry spojrzę. Okej, postawiło się, no ale jak widzicie, nadal jest ta przestrzeń, więc może spróbujmy najpierw postawić może działko i na tym napisie, kogo to jest baza, próbuję postawić tutaj po prostu działko, o tutaj na samym środku. I jak widzicie, ta przestrzeń tej odległości teraz się zmniejszyła i działko postawiło się idealnie na tym. Wspinam się na to i teraz tutaj wchodzę na to działko, ok. Jestem wyżej, ale coś tutaj nie działa. Czekajcie, może jakbym tak popróbował tutaj... O! Ej! Widzieliście to? Odbiłem się normalnie od dachu przez chwilę. Dobra, to jest chyba wykonalne w takim razie. To jest wykonalne, tylko muszę popróbować. Czuję, że to się uda. Może oni po prostu, nie wiem, O, jest! Jest! Miałem już mówić, że zwiększyli chyba po prostu wysokość dachów, ale da się. Teraz tylko sprawdzić, czy da się tutaj wskoczyć z nim na bok i pyk. Okej, da się. I normalnie można teraz tu bokiem po obrzeżach mapy przejść do swojej bazy. Patrzcie, tutaj jest moja baza, zeskakuję sobie elegancko. Biegnę z tralalelo tralala i normalnie ukradłbym czyjegoś brainrota właśnie w taki sposób. Jeżeli to się wymasteruje, to naprawdę to jest mega OP taktyka, mit potwierdzony. Podobno jeszcze można postawić właśnie tureta na schodach i następnie wskoczyć na kraniec mapy. Sprawdźmy. Tutaj kładziemy go elegancko na samym końcu. Okej, czemu on się postawił na samym dole? Co jest? Czekajcie, może spróbuję tutaj. Okej, jest. Mamy go i wskakujemy teraz na niego i tutaj do góry, ale chyba się nie da. Czekajcie. Pyk. Coś mnie blokuje, coś mnie blokuje. Może jakbym postawił tutaj tego tureta dalej trochę, żeby mógł się rozpędzić. O, da się, tak jest, mamy to. Czyli da się wskoczyć. I teraz tak, wchodzimy do bazy, bierzemy żyrafę kalestrę na przykład i teraz skaczemy tutaj na działko i skaczemy, ale z tego co widzę, to o wiele niżej skaczę mając brainrota, więc nie wiem, czy to się uda. Dobra, to się chyba nie uda. Próbujemy jeszcze raz, ale wydaje mi się, że skaczę o wiele niżej mając brainrota i to jest po prostu niemożliwe. Faktycznie jest to niemożliwe. Da się to zrobić tylko, gdy nie ma się brainrota w rękach. Mit obalony. Dobra, następny mit polega na tym, że możesz użyć na kimś meduzy, a następnie go strapować i stun trwa wtedy dwa razy dłużej. Meduza i następnie trapik. Udawajmy, że niby tutaj ten ziomeczek broni swojej bazy i tak, używamy na nim meduzy, a następnie biorę piątkę i kładę na nim Jeszcze raz spróbujmy. Meduza i tutaj trap teraz i niech on upadnie. Czekajcie, gdzie on upadł tutaj? Kładę na nim trapa i czy wstanie i będzie miał trapa? Tak jest! Jest uwięziony z powrotem i nie może się ruszać, więc tak naprawdę nic by nie mógł zrobić. Ja mógłbym teraz dosłownie zabrać tutaj jego brainrota podczas tego i uciec z nim, więc mit jak najbardziej potwierdzony, mega OP taktyka. Jeśli umieścisz trapa za czyjąś bazą, a następnie zamienisz się z nim, to po prostu on wejdzie w tego trapa i będzie strapowany i na spokojnie będziesz mu zabrać jego brainroty. Więc tak, potrzebujemy pułapki oraz jeszcze na dodatek potrzebujemy zamiany. Więc tak, mamy te dwie rzeczy. Jednak nie mamy, bo pułapka się nie kupiła. Dobra, mamy już pułapkę. Jak widzicie, tam w środku stoi ziomeczek tutaj. Więc tak, idę za jego bazę. Kładę tutaj trapa. Trap stoi, wchodzę w tego trapa, a następnie biorę zamiankę. I jak widzicie, on jest teraz podświetlony tam na czerwono. I teraz tak kliknę, to on powinien wpaść w tego trapa i tutaj zostać uwięziony na 10 sekund, a ja będę mógł mu na spokojnie zabrać jego brainrota. Więc 3, 2, 1, klikam. Okej, zamienił się i... Ej, faktycznie jest uwięziony, ale nie na 10 sekund, tylko mniej. Dobra, ale teraz normalnie mógłbym kliknąć E i jeżeli miałbym tutaj gdzieś blisko bazę, to mógłbym mu na spokojnie ukraść, bo jeżeli moja baza by była na przykład tutaj, no to nie zdążyłby on dobiec, więc na spokojnie mógłbym mieć nowego brainrota, na przykład takiego Brainrot Goda w Bloodroocie. Więc mit potwierdzony jak najbardziej. Ten ziomeczek pokazuje, że na spokojnie można przejść przez ścianę do czyjejś bazy, używając po prostu tego itemka, co daje prędkość i klikając shifta. Sprawdźmy, czy to działa. Dobra, do tego mitu potrzebujemy właśnie tej cewki prędkości, którą mam teraz tutaj, jak widzicie na ręce, tak jest obwiązana tutaj. Na początku może zamknę tą bazę, żeby test był wiarygodny, więc wchodzę tutaj do bazy, blokuję ją elegancko. I teraz tak, musimy włączyć sobie w ustawieniach tutaj shift locka. Mam go off, więc włączamy go na on. Do tego glitcha będziemy potrzebowali go włączonego. Patrzcie, gdy kliknę teraz shifta, to kamera jakby się tak baguje, widzicie? Ona się przechyla i idzie tam za mną, gdzie ja chcę tylko, ale normalnie się z tym raczej nie gra, więc tak, dobra, wchodzimy tu na górę i stajemy przy tej ścianie tutaj i podczas tego będziemy musieli właśnie kliknąć tego shifta, żeby ta kamera się nam zbagowała i żebyśmy przenikli przez tą ścianę, więc klikam shift, nic się nie stało. Próbujemy do skutku. Pyk. Nie, nic się nie dzieje. Widzicie, jak moja postać się przesuwa, ale nic się nie dzieje z tego, co widzę. Widzę tylko, że ta ręka przechodzi przez tą ścianę, ale raczej to nie działa. Czekajcie, spróbujemy jeszcze po drugiej stronie tutaj wejść. No i widzicie, moja kamera się przesuwa, ale nie wchodzę tam do bazy, więc ten mit jest obalony. Niby jeśli będziemy trzymali w ręce to coś do wyższego skakania i zresetujemy podczas tego swoją postać, będziemy mieli zwiększonego jumpa. Będziemy też mieli tego jumpa, jak będziemy chodzili z brainrotem. Sprawdźmy, czy to działa. Idziemy do sklepu, kupujemy tym razem cewkę grawitacyjną. Jak widzicie, teraz skaczę wyżej, bo trzymam to w ręce. Jeśli niby teraz zresetuję swoją postać, to powinienem nadal tak wysoko skakać. Sprawdźmy to. Reset. I czy coś się zlagowało chyba? O, dobra, zresetowałem się, ale skaczę normalnie. Próbujmy jeszcze zrobić z tymi dwoma, z tymi kombi cewki. Może to będzie działało. Mam ją teraz tutaj, widzicie, na nogach. I tak samo zresetuję swoją postać, pyk, reset. I czy tym razem będę wyżej skakał? Znowu mam jakiegoś laga. I nie skaczę wyżej, także ten mit jest obalony.